Witajcie, jedenasta pięćdziesiąt trzy, dziesiątego grudnia. Pierwszy raz w tym roku. Oh. Oh. <laughs> Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Z tym dzisiaj do Was przychodzę. Wszystko, wszystko we świecie, w wszechświecie jest słowem, czyli rezonansem. Rezonuje każda materia, każde życie. Tak Słowo było Bogiem. I też w wersecie osiemnastym pierwszego rozdziału Ewangelii Jana jest też powiedziane, że nikt nigdy nie widział Boga, bo Słowo było Bogiem, rezonansem, tak jak wiemy z fizyki kwantowej, z biorezonansów, wszystkich rzeczy. Jeżeli mielibyśmy całą materię tego świata, który nas otacza, ścieśnić, to zmieściłaby się w pudełku zapałek. I to jeszcze zostałoby dużo miejsca. Tak fizyka kwantowa opisuje materię. To jest pustka w środku, a pustka tworzy się poprzez rezonans. Objawia swoją materię, kształt, mając określony rezonans. Tak też Bóg, będąc Słowem, Bogiem, powstał w nas. Bo wszystko, co stworzył, stworzył jeszcze nim się narodziliśmy i każdego z nas zapisał w Księdze Żywota. Niesamowite uczucie. Wejść, być znowu w tym morsowaniu. Znowu jestem, znowu jestem w dwudziestym pierwszym roku mojego poszukiwania. W tym wielkim czasie, kiedy przepełnia mnie, przepełnia mnie Chrystus. A nikt nie przychodzi do Ojca jak poprzez Chrystusa. Uwierzcie w to, żyjcie tym. Tak jak tłumaczy i mówi o tym Neville Goddard. To było niesamowite, co się dzieje w ogóle od tych dwóch, trzech tygodni ze mną.
Musicie to poczuć. Musicie to zrozumieć o tyle, że jeżeli nie będziecie dziećmi, oto jak to dziecko, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Cały świat z tego się śmieje i myśli, że, że to jest głupota. A żeby zostać zbawionym, dostąpić zbawienia, musisz to uwierzyć, że w tobie jest Chrystus. Bo przez Chrystusa jesteś w Bogu. Bóg ci narodził na swoje podobieństwo i obraz. Jesteśmy synami Bożymi, dziećmi Bożymi. I jeżeli tylko w nas myśl, nasza siła przezwycięży tą materię naszego ciała i świata dookoła nas otaczająca, wygramy nasze życie. Wygramy nasze życie. Ono będzie zupełnie inne. Cokolwiek was by spotkało, przejdziecie przez to życie z wielką wiarą, oddaniem. I będziecie tak jak Chrystus pochylać się nad każdym cierpieniem dookoła, nawet tych, którzy wam źle życzą i źle czynią. Będziecie z miłością na nich patrzyli i w miłości ich ogarniali. Jest super. Musiałem sobie tak wyrąbać, bo już tak mroziło od tygodnia, a zazwyczaj, zazwyczaj robiłem sobie od brzegu, od brzegu przejścia. A teraz będę musiał wyskoczyć. Mam nadzieję, że wyskoczę. Będę miał siły. Będę miał siły. Jestem Chrystusem. Po to się narodziłem i po to żyję, żeby dać świadectwo i zjednoczyć się z Nim. Każdy z was ten ma dar. Choć nie wiem, co wam by się wydawało. Ile ludzi mocą swojej, tej mocy Bożej, którą wewnętrzną posiada, kreuje sobie nieświadomie swoje życie. Ilu na przykład idzie i mówi, jestem zmęczony. Wypowiada słowa i wibracje, jestem zmęczony. I tak w kółko, jestem zmęczony. Jest zmęczony. Jego życie jest słabe, bo myśli w kółko, że jego życie jest słabe. A gdy zaczniecie mówić, jestem piękny, jestem Bogiem. Kiedy zaczniecie to wszystko sobie mówić, wszelkie nawet te na dzień dzisiejsze trudności, które macie, ustąpią. Prędzej czy później.
Wiarą będziecie zbawieni. Tu nie ma żadnej różnicy między Pawłem a Chrystusem. Tak jak Bartek w zbawienie kropka com i Henryk piszą. To właśnie ta różnica została specjalnie stworzona, żeby, żeby nas podzielić. Ale zarówno wiara, jeżeli Bóg mówi, u ludzi to jest niemożliwe. Nie zbawicie się, nie unikniecie grzechów. I Bóg mówi, pomrzecie w grzechach waszych, jeżeli nie uwierzycie. I właśnie w momencie, gdy uwierzycie, wasze grzechy ustają. Wiecie, że jesteście Chrystusem, że macie moc, że cokolwiek wam do tej pory w życiu brakowało, to wszystko niknie, bo macie sobie Chrystusa, jesteście Bogiem. Przestaje wam zależeć na wielu rzeczach tego świata, nawet jak jeszcze do tej pory mieliście jakieś drobne rzeczy. Uwierzcie w to. To jest niesamowita dar. Niesamowita wiara, dar i łaska. Siedem minut, ja pierdzielę. Chyba na teraz. A, tam posiedzę jeszcze. Popatrzcie. No jestem pierwszy raz. Jestem pierwszy raz w tym sezonie. Nie morsowałem bardzo, bardzo długo. Nie wiem, kiedy ostatni raz byłem w marcu. Siedem minut, ja pierdzielę. Widzicie, przestałem mówić o Chrystusie, Bogu. Przychodzą z, zwątpienia. Wiem, że jakbym mówił, to bym jeszcze dłużej tu był. Trzymajcie się, bracia, ciepło. Życzę wam tego ognia i wiary, która wstąpiła we mnie, wstąpiła w Neville'a, wstąpiła tysiące, dziesiątki tysięcy ludzi. Wierzę, że tak jest. Może nas jest niewielu, może nas się będą wyśmiewać, ale warto wszystko oddać z tego świata za to, co daje nam Bóg, będąc w nas. Cóż zyskalibyście, gdybyście świat cały mieli, a życie stracili? To właśnie jest o tym mowa w życiu. O tym mowa, o tym życiu. Życiu wiecznym. O tym, że nie zostaniecie wymazani z księgi żywota. Każdy, jeżeli ufa i z miłością, i z całym sercem pragnie Boga, dojdzie do Niego. Wierzcie w to, módlcie się uporczywie, a Bóg do was przyjdzie. Przyjdzie w znakach, przyjdzie w innych ludziach. Niezawodnie poznacie Jego siłę, moc i wielkość. I to, że budujemy Go, wszyscy my, którzy uwierzyliśmy, budujemy Nowe Jeruzalem. Dobrze.
Trzymajcie się ciepło, muszę wychodzić. Mam nadzieję, że wyjdę. Z Bogiem Abrahama, Izaaka, Jakuba.